Jesteśmy na żywo.
No cześć.
Możesz przekazać tutaj słowa otuchy do kamratów i kamratek, bo wszyscy na to czekali. Także linia jest twoja. Linia jest twoja, Nabilu.
Słuchajcie, zwyciężymy, zwyciężymy. To, co się wydarzyło ostatnio i tę reakcję tej patałachy, tych hazarów na nasz marsz w Kaliszu, w ogóle nic nie poskutkuje. Nie ma żadnych podstaw ani prawnych, ani powiedzmy w realu. Także jest taka sytuacja, że w ogóle samo zatrzymanie naszych kamratów było nielegalne. Nielegalne. To, że oni ich tam później do prokuratury i prokuratura też ich zwolniła, też powiedziała, że nie ma nic wspólnego, a dopiero sąd w jakiś tam sposób nawet nie uznał poręczenia posła Brauna za to, bo poseł Braun niewiarygodny dla sądu, tak określili. To jest naprawdę, to jest już nagonka na nas, która zapaliła iskrę. Zapaliła iskrę, która już naprawdę może, ta iskra zapaliła z kolei pochodnie taką lepszą, powiedzmy, niż tą pochodnię, którą trzymał Maciek, zapalając i podpalając tą księgę. I ta pochodnia już nie zgaśnie, nie zgaśnie. Mamy paliwo, mamy paliwo. My jesteśmy już konsekwentnie dążymy do tego już bez żadnych już tam zabawy i bez żadnej polityki z naszej strony już nie będziemy to stosować. Nie jesteśmy już dziećmi, wiemy, co mamy robić. Wszystkie te oskarżenia, które padły, to ja wyjaśniłem. Ja nie wiem, dlaczego nikt nie czytał, nikt nie słuchał, nikt nie powiedzmy, doinformował się o tym, zanim wydał jakieś głupie oświadczenie o antysemityzmie.
No właśnie, Nabilu, właśnie ja chcę to powiedzieć, że ty jesteś tutaj najbardziej kompetentną osobą, która może się wypowiadać w tematach związanych z semityzmem, antysemityzmem. Dlaczego w ogóle ciebie nie chciano słuchać w tej całej tutaj awanturze, w tym, co się wydarzyło?
No właśnie, bo ja to w moim liście nawet do tego Kamińskiego, który uratował się tym